Dzień dobry Państwu. Ostatnio zostaliśmy uraczeni wiadomością, że klub pani K D W i P O zawarli porozumienie, czyli jest koalicja, ale niektórzy z P O upierają się, że to nie jest koalicja, tylko porozumienie. Jak zwał, to zwał. Współpracują. No i chcieliśmy wiedzieć, yy, jaka jest treść tego porozumienia. O co tam chodzi? Jakie wspólne priorytety będą mieli? Co chcą razem zrobić? Poinformowaliśmy się u szefów klubów, czyli radny Lange, szef klubu P O, no i radna Lenart, szefowa klubu pani K D W. Zaczniemy od szefa klubu P O, no starszy stażem. Pan przewodniczący klubu P O, radny Lange, stwierdził, że porozumienie jest po to, żeby pani K D W miała większość w Radzie, no bo ma tylko sześciu radnych, a P O ma dziewięciu, a wiadomo, że do większości, żeby była większość, potrzeba dwunastu radnych. I o to w tym wszystkim chodzi. A co z tego będzie miało P O? Wiceprezydenta. I co dalej? Ano nic więcej. Stara dobra P O, zawsze na nich mogą liczyć. Za stołki zrobią wszystko. Zapewne nie tylko o stołki chodzi, ale krewni i znajomi królika dostaną intratne miejskie zlecenia. No, drodzy wyborcy P O, głos oddany na P O był głosem oddanym na panią K D W. Tak po prostu. Jak myśleliście, że ci ludzie się zmienią, no to macie, co macie. Natomiast pani radna Lenart, szefowa klubu pani K D W, stwierdziła, że będą prowadzone rozmowy z trzema klubami. Trzy kluby będą prowadziły, przepraszam, ze sobą rozmowy, czyli klub pani K D W, P O i PiSu na najbliższej sesji dwudziestego drugiego w środę. Tam się mają kons-, ukonstytuować te komisje wszystkie branżowe, rady. O dziwo nie mówiła nic o tej dwójce, n-, czyli radnym Sędzińskim i radnej Kątnik. No i oczywiście te rozmowy będą dotyczyły jakiejś konsolidacji, współpracy, razem, żeby działać oczywiście dla dobra miasta. No jak żeby inaczej.
Z plotek, które do nas doszły, yy, wyłania się ten obraz, yy, co rozumieją niektórzy pod określeniem dobro miasta. Plotki, oczywiście to są plotki, plotki, zapewne haniebne, obrzydliwe pomówienia, ale plotki, które do nas dotarły, mówią, że chodzi przede wszystkim o to, żeby ani radna Kątnik, ani radny Sędziński nie zostali przewodniczącym, przewodniczącymi, ani wiceprzewodniczącymi żadnej, żadnej z komisji branżowych, do której się zapisali. Jakby w każdej plotce zapewne jest jakieś ziarnko prawdy. A świadczy choćby o tym, o, o tym to, że członkowie klubu pani K D W gremialnie i masowo zapisują się do wszystkich komisji i już w jednym przypadku tak było, że po wyborze przewodniczącego została jedna osoba z klubu K D W, a reszta się wypisała. Chodzi o to, że członkowie danej komisji wybierają ze swojego grona przewodniczącego, więc jeżeli jest większość taka, jaka jest, niepokorni i niechciani nie dostaną nic. No cóż, dobro miasta wymaga ofiar. I teraz, drodzy Państwo, w pierwszej naszej pogadance powyborczej mówiliśmy o tym, że za dwa miesiące, a najdalej za miesiąc, słupszczanie zaczną sarkać, narzekać, stękać, jęczeć. Pomyliliśmy się. Nie minęło niecałe dwa tygodnie i już były narzekania. No, drodzy Państwo, a na co narzekacie? Jest burdel i syf w mieście. Mamy teraz przy tych wszystkich planowych, kolejowych remontach i tych pomysłach miejskich rozgrzebane miasto, zakorkowane, nikt nad niczym nie panuje, ludzie łażą przez tory na skróty, no bo nie będą chodzić kilometrami przez trzeciego maja i Wolności lub przez Przemysłową, tam gdzieś ten fragmencik ringu zrobiony jest, tak? Można już było przez te dziewięć lat rządów pani K D W, bo za Roberta Biedronia de facto rządziła pani K D W, coś zrobić. Ten ring jest w tej właściwej, pierwotnej i zasadnej formie niezbędny dla miasta. Jakby były przeprowadzone roboty, już coś by było, nie byłoby takiej kaszany, jak to się ładnie mówi. I teraz, drodzy Państwo, Podobno nasz gatunek biologicznie e, jest nazywany homo sapiens, to znaczy człowiek myślący. Uważamy, że ta nazwa nie dotyczy większości uprawnionych do głosowania mieszkańców Słupska. Dziękujemy.